Kiedy modlitwa staje się ciężarem, a słowa nadziei brzmią jak echo z odległego świata. Paweł pisze: rozpal na nowo dar Boży, który jest w tobie. Wiara nie jest stałym płomieniem, trzeba ją podsycać. Czasem jednym oddechem zaufania, czasem łzą skruchy, czasem prostym słowem: Jezu, pomóż mojej niewierze. Nie chodzi o to, by zawsze czuć entuzjazm, ale by nie zgasło pragnienie trwania przy nim, nawet gdy wszystko wydaje się bez sensu. Trzeźwe myślenie, o którym pisze Paweł, to nie chłodna analiza, lecz spojrzenie oczami wiary, widzenie, że porażka nie jest końcem, ale początkiem dojrzewania. To świadomość, że Bóg nie odrzuca tych, którzy upadają, On szuka tych, którzy mimo wszystko próbują wstać. Zniechęcenie to cichy wróg wiary. Nie krzyczy, nie atakuje otwarcie, ale powoli wypala nadzieję. Dlatego Paweł mówi: rozpal na nowo. Nie czekaj, aż ogień sam wróci. Sięgnij po słowo. Pomódl się, powiedz Bogu, że jest ci ciężko. Ogień zapala się w sercu, które nie rezygnuje. Wiara, która przetrwa klęskę, staje się silniejsza niż kiedykolwiek, bo wtedy nie opiera się już na emocjach, lecz na miłości, która wierzy wbrew wszystkiemu.